Witam, witam, dzień dobry. Jak zapowiedziałem, następna część naszej rozmowy na Facebooku na temat, jak zapraszać efektywnie ludzi na, do współpracy na Facebooku. Trzecia część to jest tak zwana finalizacja. Ja mam nadzieję, że mnie słychać, ale do, <laughs> sprawdzę najwyżej na końcu. Um, o co chodzi w tym? dziewięćdziesiąt procent wszystkich networkowców, sprzedawców ma problem z tym, żeby zapytać o to na samym końcu, jak ci się podobało, co chcesz, po prostu jaki masz cel, żeby sfinalizować rozmowę. Witam, Krzysztof, witam. Finalizacja takiego procesu musi się odbyć, inaczej nie otrzymasz odpowiedzi. To chyba proste i zrozumiałe, ale my mamy stracha. Mamy stracha przed negatywną odpowiedzią. Ale mogę ci zapewnić, to jest wszystko tylko gra liczb. Jeśli będziesz trzydzieści do pięćdziesięciu razy pytał, czy jesteś otwarty na, odpowiednio oczywiście, jak mówiliśmy w poprzednich wideach, witam Piotr, i powiesz to jeszcze na koniec, ale jeśli nie, to żaden problem, nie ma tematu. Jeśli to zrobisz trzydzieści do pięćdziesięciu razy, to na pewno będziesz miał kogoś, kto ci powie, tak, jestem otwarty, chcę wiedzieć dalej. I wtedy musisz z nim porozmawiać, bo inaczej nic z tego nie wyjdzie. Więc przede wszystkim nie bój się odpowiedzi nie. Zbieraj te odpowiedzi. Jeśli zbierzesz sto odpowiedzi nie, to bądź pewny, że masz co najmniej trzech albo czterech, albo nawet pięć, pięciu takich, którzy powiedzieli tak. To jest, tak jak mówiłem, tylko liczba, e, znaczy gra liczb. Ważne w tym wszystkim jest, e, jak to zrobić. Jak to zrobić najlepiej? Bo e, można oczywiście pytać, e, czy ci to, czy ci się podobało to, co ci przedstawiłem? E, to nie jest za dobra, e, za dobre pytanie. Najważniejsze jest, e, żeby tak zapytać, że ta osoba nie ma po prostu um, możliwości odpo- na odpowiedzi tak albo nie. Jeśli odpowie nie, to tak, żeby to było um, nie, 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 nie na odczepnego, tylko prawdziwe nie.
Tak? Jeśli taką, tak coś robimy, to umawiamy się z tym człowiekiem, który, któremu posłaliśmy nasze wiadomości, posłaliśmy nasze wideo czy naszą wiadomość słowną i on odpowiedział tak, ja chcę się dalej dowiedzieć i ty mu przesłałeś materiały na ten temat, to potem mówisz do niego, słuchaj, powiedz mi, co ci się najbardziej podobało w tym wszystkim, co ci wysłałem. Ale to robisz najlepiej na telefonie. Telefoniczna rozmowa, która nie ma trwać długo. Najważniejsze to jest pięć minut. Jeśli dojdzie do dziesięciu minut, to już jest niebezpiecznie, bo wtedy rozmowa ta przeciągnie się na koleżeńską pogaduszkę i to niestety nie jest, to, to nie prowadzi do celu. Nie prowadzi do tego, żeby ta osoba weszła do ciebie do biznesu. Więc pytasz najpierw, co ci się podobało najbardziej. Ta osoba ci zawsze coś powie. Co jest, jak ci się, inaczej, następne pytanie, podobało ci się teraz tak, jakie jest twoje najwyższe, największe wyzwanie w tym temacie? Przypuśćmy, mówimy o odchudzaniu, jako przykład. Ten ktoś jest człowiekiem korpulentnym i największym jego wyzwaniem do tej pory było utrzymać dietę. Więc ty znajdziesz odpowiednie U S P, czyli coś unikalnego, co ma tylko ten produkt, który ty prezentujesz. Jeśli to będzie na przykład coś takiego, że to jest odchudzanie, ale bez diety, no to już jest gotowe. Mówisz, słuchaj, żaden problem. Ty nie musisz zachowywać żadnej diety. Jeśli to jest natomiast ostra dieta, to pytasz dalej, a co cię w tej diecie najbardziej, co ci najbardziej przeszkadzało w utrzymaniu diety? Po prostu musisz doprowadzić rozmowę do celu. I jednym z najważniejszych pytań w takiej rozmowie zachowujemy się w ten sposób, że słuchamy, co ma nasz kontrahent do zaproponowania, to znaczy na nasze pytanie, a potem pytamy, jaki jest twój cel?
Jeśli celem tej osoby jest zarobić milion dolarów miesięcznie, to powiesz, ok, o tym możemy porozmawiać, ale może innym razem. Ponieważ cudów nie ma. Jeśli ktoś chce zarobić milion dolarów miesięcznie, proszę bardzo, ale nie jutro, nie pojutrze, może za rok, a najpewniej za trzy albo pięć lat. Więc wiesz od razu, że to jest pytanie pułapka, czy też odpowiedź pułapka. Nie ten, na takie, na takie propozycje, czy na takie odpowiedzi po prostu reaguj zimno, powiedz, ja nie jestem cudotwórcą, jeśli chcesz, mogę cię z takim skontaktować. I podasz mu numer telefonu do <laughs> najbliższego kościoła, ale to na, na poważnie. Jeśli doprowadzisz do tego, że rozmowa się odbywa poważnie i pozytywnie i ty dajesz rozwiązanie takie, ok, to jest dobre dla ciebie, zobaczyłeś to? Tak, widziałeś jakie jest, masz, masz jakieś korzyści z tego i będziesz miał. I następne pytanie, takie ostatnie pytanie, ostateczne pytanie, jakie zadajesz, zadajesz, jaki wariant wybierzesz z tego? Wcześniej zaproponowałeś mu warianty, na przykład wejście jako klient albo wejście jako partner, kupienie jakiegoś pakietu albo bez pa- pakietu. Po prostu ty musisz sterować tą rozmową. Jeśli y, twój kontrahent odpowie, ja nie mam pieniędzy, nie chcę się wpakować w jakieś duże wydatki, coś w tym rodzaju, jaki problem? Wchodzisz jako klient, kupujesz sobie malutki pakiecik, czy kupujesz sobie produkt, który tobie się podoba, wypróbujesz i to byłoby na tyle. Rozmowa nie dłuższa niż dziesięć minut. Zawsze musicie na to zwracać uwagę, że raz, taka rozmowa jest konieczna, inaczej nie zrobicie żadnego biznesu. Dwa, ty poprowadzisz tą rozmowę pytaniami, takimi, co ci się najbardziej podobało, jakie jest twoje najwyższe, największe wyzwanie, jaki jest twój cel i na koniec, który wariant wybierasz, który, którą propozycję, która propozycja jest dla ciebie najlepsza. I koniec. Finalizujecie to i ta rozmowa się skończyła.
Łatwe? Chciałbym powiedzieć, że tak, ale z tego, co mm, mówią wiele, mówi wiele osób i ja na samym początku miałem też bardzo duże problemy z po prostu z zadzwonieniem do danej osoby. Bo jeśli ja komuś coś przysyłam i ta osoba nie reaguje na to, to zawsze mamy, mamy jakąś taką obawę, a no może się nie spodobało coś, ale my nie wiemy o tym. Nie przesądzajmy myśli, nie przesądzajmy zachowa- o zachowaniu naszego ewentualnego partnera, naszego zaproszonego. Po prostu musimy się o tym dowiedzieć. I nic prostszego, jak zapytać, co ci się najbardziej w tym podobało. Jeśli ten człowiek mówi, a to się często zdarza, ach, jeszcze nie zobaczyłem tych materiałów. <laughs> No dobrze, to zobacz i jutro zadzwonię do ciebie o piętnastej i będę z tobą chciał na ten temat porozmawiać. I wtedy masz odpowiednio już załatwione, bo jesteś umówiony na odpowiednią godzinę, zadzwonisz, jeśli ta osoba odpowie nie, to masz swój pierwszy albo kolejny nie. Bardzo dobrze, możesz odhakować i jesteś, i sprawa załatwiona. Masz, jeśli ta osoba się w ogóle nie zgłosi, no masz również swój nie. To jest jasne. Ale jeśli się zgłosi, jeśli możesz porozmawiać, to masz twój co trzydziesty, co pięćdziesiąty pozytywny odzew. I to się liczy. Więc tak trzymać. Ja będę w tej chwili co tydzień mówił na temat ciekawostek z Facebooka i na temat tego, jak się zachowywać na Facebooku najlepiej, żeby nie wpaść w pułapki nowych algorytmów. W dwa tysiące osiemnastym i w dwa tysiące dziewiętnastym zmieniło się tak dużo na Facebooku, że naprawdę trzeba uważać, co się robi. A jeśli ktoś chce naprawdę pracować, no to pracuje dużo na Facebooku i dlatego to jest dla wszystkich, którzy chcą to robić i nie wpaść, nie dostać się do więzienia facebookowego. A taki istnieje. Świetnie. Dziękuję również, Anna Maria, na koniec się włączyłaś. Życzę, życzę powodzenia w waszych staraniach i jeśli macie pytania, proszę je śmiało zadawać do, w komentarzach albo prywatnie na Messengerze, czy też zadzwonić do mnie. Moje dane są wszystkie dostępne. Więc dziękuję bardzo i zapraszam do pytań. To na razie. Cześć.